Siema. Yy, gramy sobie w M S C. Mam nadzieję, że mikrofon będzie dobrze. Jak nie, to napiszcie w komentarzu. Mm, bo nie wiem, jak to będzie z głośnością mikrofonu. Patrzyłem na podglądzie. Sobie skipniemy intro. Jak patrzyłem na podglądzie, to pokazywało, że raz jestem za cicho, raz jestem za głośno, że nie słychać gry. I właśnie no, raz tak, raz tak, nie wiem, może teraz będzie dobrze. Napiszcie w komentarzu, że git, jak nie, no to trochę przycisz. O jeden decybel. Dobra, zaczynamy grać. Teraz będę starać się y, odcinki ciąć. Czyli na przykład, mm, nie wiem, czy tak byście chcieli, albo nie, że na przykład jedziemy sobie do Teima i na przykład, e, że na przykład e, jesteśmy tu, jest, e, ja to ucinam do klaśnięcia i na przykład pojawiamy się w, na, na przykład w sklepie Teima, na przykład tako, albo tako, tako zrobimy. Jestem tu, klikam, jestem. Tak byście chcieli, albo nie wiem, jakoś tak inaczej, to napiszcie w komentarzu. I tak, mam spolszczenie. E, po co? Bo czy czasami nie umiem się do, e, dowsłuchiwać do niektórych tych. A, jeszcze zapomniałem o najważniejszym. E, nie umiem się czy czasami dosłuchiwać niektórych rzeczy. I tak. E, mam moda na plecak, na spolszczenie, na kamerę trzecioosobową, ale to z aut. I co tam jeszcze było? To chyba tyle. No. Chujowe. Dobra. Ale tak. Kupić żarcie. Kupić żarcie. To jest pierwsza rzecz. Żarcie. Żarcie, płyny, olej silnikowy. Yy, dolać tutaj do tego paliwa, bo żebym się nie wyrobił.
Żeby aż tak nie ciągło. Nie to, to. Dobra, tyk, tyk, tyk. Dobra. Widzowie, widzimy się yy, jak będę w sklepie u Teimo. Więc chwila, moment. Dobra, widzowie. Yy, następna stacja to jest tutaj te oponki.
Bändi on koko ja
Następna stacja opony. O, się dusi.
niin siis kun tää bändi pääosassa ratkaisu tällä kertaa.
Jeden, yy, niski bieg.
Me isäs
No, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
mä, mä oon livemies.
Dobra.
Mä oon livemies. Mä oon ollut livemies lapsesta asti.
Pyk.
Ja
Lecimy sobie tutaj po te oponki.
kato, kun esiintyjä syntyy, se esiintyy lapsesta asti.
Pyk.
Ja mä oon lapsesta asti esiintynyt. Mä oon esiintynyt tässä.
Zawracamy.
Mä nyt esiin, esiinnyn sulle.
Pyk, pyk. Nie będę zostawiać na jedynce. Dobra. Lecimy, lecimy szybko.
Tänään kolme keikkaa. Suolijoen lavalla ensimmäinen. Toinen oli Pirttikankaan Hiilentävä Haikolan lavalla.
Kurwa.
Ja Haikolan lavalla on erittäin rakas kotiseutu lava. Minä en tosi ajatellut koskaan, että tulisi mitään oma meininki. Että mä ajattelin harjoitella
Dobra, spierdalaj pszczoła. Jebana.
eihän
Pum, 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 pum.
minä tässä. Nyt minä, nyt minä
Pum. Pum, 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 pum. Dobra.
Älä
Pik, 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 pik. Dobra, zawijamy się stąd.
mitään myynyt itsestäni ilmaiseksi. En oo mitään itsestäni ilmaiseksi myynyt.
Dobra. Sobie jedziemy do Teimo.
Älä vittu ala.
Zejdziemy do Teimo, wrócimy do domu. Skończę odcinek. I od razu potem zacznę nagrywać yy, jak, jak składam Satsumę.
Se on ihan
Więc dobra.
On vissiin Nivalan Tuiskulla saa keikka ensi kuussa.
Nie zwróciłem.
On semmoisten niinkin isojen nimien kuin Eetu ja Kaptaan Jaki.
Dobra. Więc się widzimy, jak będę u Teimo. Dobra, widzowie, już powoli tutaj dojeżdżam do e, perelarni. Was, widzowie, zapraszam do e, do dania lajka. Dla was to chwila, moment, a dla mnie to poprawi na przykład dzień. Na przykład. Albo napisanie jakiegoś, jakiegoś fajnego komentarza, a ja przypnę serduszko. Żebyś ty, widzu, miał dobry dzień. Na przykład. Dobra. Dobra, już powoli jesteśmy. Co? Stał. Oj, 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 oj. Oj. Oj, kurwa, prawie w słup jebnąłem. Dobra. Dobra, zajeżdżamy. Oj. Pyk. Wyłączamy. Wyłączamy, wychodzimy sobie. E, oj. Starczy? Diesla będę musiał sobie tam. Nie no. Benzynka. Czekaj. No, benzynkę sobie zatankujemy. Bo jest mało. Zatankujemy. Dobra, damy do pełna. <clears throat> I najwyżej to tak. Yy, najwyżej później, jak mi się uda złożyć Satsumę. A czy będzie jeździć, to nie wiem. Taką nadzieję mam. Dobra. Odkładamy. Bierzemy, tankujemy sobie diesla. Yy, zatankujemy.
Jeszcze tego będę musiał traktora. Hmm. Dobra. To zatankujemy przy okazji też traktora. Piszczy, przepraszam widzowie. Musicie się jeszcze trochę pomęczyć. Aż sobie nie ogarnę myszki. A, i przez ten czas, widzowie, myślę nad założeniem Twitcha i nad streamowaniem. Jeżeli bym założyłbym konto na Twitchu czy coś, a tam jedno konto chyba mam, to bym mógłbym zacząć streamować na przykład, nie wiem, z Lethal Company, z My Summer Car, e, z czego tam jeszcze, z Subnautiki, bo akurat Subnautikę też, też ostatnio bardzo polubiłem, z Dying Lighta na przykład. No i na przykład z takich gierek też bym, yy, bym mógłbym na przykład streamować albo nagrywać. Nie, tutaj będę miał parę serii. Dobra, widzowie, tak przede, przede wszystkim się chciałem zapytać, czy można <clears throat> tym paliwem, co teraz widzicie, co, co zaznaczyłem tym kursorem, tutaj, tym o, czy można tankować traktor? Kechmet. Czy można, czy nie? Napiszcie w komentarzu. Dobra.
Viisisataakahdeksan, viisisataa, ai päivänä, mitä sinulle?
Siema. Dobra, to, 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 to. E, kupiłem? Nie. Sobie kupię to. To kupiłem.
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa.
Dobra. To już mogę. To, dobra, trochę więcej miejsca w plecaku mam. Dobra, to, to. To, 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 to. Dobra. Teraz mam tysiaka. Czyli dwa mleczka. Cztery kiełbachy. Jedną, jedną, jedną skrzynkę. A. To zrobimy sobie tak. To zrobimy tak. To sobie kupimy. Dobra. Dzięki Teimo.
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
A. Zapomniałem jeszcze do, dokupić. Żeby was też nie wkurzało to. Dobra. To tak. To. To schowamy. Ile mamy? czternaście. Shopping bag. Gdzie to jest? O! Shopping bag. Czyli dobra, na dole.
To muszę... Oj, Kechmet. Spokojnie. Jeszcze tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, nagrywa. Więc... Więc się widzimy, jak będę w domu. No, widzowie, już jesteśmy obok domu. Zaparkujemy sobie. Ja sobie zmniejszę obroty. Jeszcze sobie mniejszy. Dobra. Powinno być git. Więc włącz. Wrócimy sobie. Kratę piwa sobie. Ja mam nadzieję, że to są te rzeczy. Sobie podnosimy chwileczkę rzeczy. Sobie dam kratę piwka tu. Sobie tutaj najlepiej. Wezmę, otworzę. Oj, nie to. Yy. Czekaj, to było żarcie? Nie. Tylko. Nie to. Muszę otworzyć. Tu. Nie. Nie tu. Gdzie? No. Kurwa, przenieś to. No. Otwieramy to. Tak, to tak. Dobra. Eee, fire. To. Bateria. Fire. Coolant. Motor. Beer case. A to to. Co wezmę do domu? Gasoline. Diesel. E, opony. A co tutaj było? A tutaj było żarcie. Dobra, zapomniałem. Dobra, już pomału ciemno się robi. E, więc zabieramy to sobie stąd.
Zabieramy sobie to, położymy sobie tutaj. A ja zapomniałem jeszcze z tego wziąć. To najwyżej po nagrywkach będę musiał się przejść do e, tego e, repair shopu, czyli do mechanika, bo mam mod. A te, teraz, teraz nie będzie działać, tak? A nie. Sprawdzę, czy chociaż się nagrywa. Nagrywa. Nagrywa się. E, chcę pokazać dla was taki mod, który mam. Czyli to jest e, takie jakby, ale jakby ogrodzenie, że jak damy, damy tutaj to ogrodzenie, to nie możemy po prostu wpaść i auto też nie może wpaść. Fajna rzecz. Czasami może uratować życie. Dobra, więc sobie otwieramy to tu. Więc robimy sobie teraz takie coś, że bierzemy sobie, zjemy sobie pizzkę. Pobawimy się tutaj z podnoszeniem rzeczy. Pyk. Rzucamy sobie koszykarz. Pyk, oj. Za trzy wpadło. Teraz mleko. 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 I no. Dobra. Dobra, i w następnym odcinku <clears throat> będę zamknąć lodówkę. W następnym odcinku się przeje, przejadę. Fu. Nie no, po prostu po, po nagrywkach pojadę sobie do tego, do, do me mechanika, zabiorę sobie to i tyle. I wrócę, nagram odcinek z składania Satsumy i przy okazji zmontuję. Dobra, więc nara.